Gdy spotykają nas przeciwności w życiu, naszą naturalną tendencją jest wołanie do Boga: Boże, zabierz mnie stąd albo zabierz tą sytuację z mojego życia. Ale Paweł uczy mnie ciekawej rzeczy, że być może w takich sytuacjach, zamiast mówić Bogu: Boże, zabierz mnie, zabierz tą sytuację, może powinienem mówić: Boże, użyj mnie w tej sytuacji. Dlaczego? Paweł pisze list do Filipian. To jest jeden z tych więziennych listów, które Paweł pisał, będąc w więzieniu. Może powiedzieć, no co dobrego może wyjść z tego, że ktoś jest w więzieniu? Za sprawą Ewangelii. Oczywiście on głosił Ewangelię i z tego powodu był w więzieniu. I straszna rzecz. Ale Paweł, będąc tam, mówi: Boże, jestem zamknięty, nie mam co robić, użyj mnie w tym miejscu. I Paweł zaczął pisać listy. Dzisiaj mamy te listy, możemy je studiować, możemy się uczyć z nich. I tu w liście do Filipian, w pierwszym rozdziale, w wersecie 12, właśnie Paweł pisze ciekawą rzecz. A chcę, bracia, abyście wiedzieli, że to, co mnie spotkało, posłużyło ku rozkrzewieniu Ewangelii. To, co mnie spotkało, to, gdzie jestem, może wydawać się niezbyt dobre, ale Bóg może użyć tego do tego, aby Ewangelia się rozprzestrzeniała. Ciekawe jest to, że to słowo rozprzestrzeniać to jest słowo, które było używane, aby określić takie oczyszczanie pola do tego, żeby móc budować drogę. Usuwano skały, kamienie, wszystko po to, żeby wybudować drogę. I Paweł mówi, to, gdzie ja jestem dzisiaj, tutaj, to nie jest nic strasznego, z czego, co ma spowodować, że ja zrezygnuję, że przestanę iść za Bogiem. Nie. Bóg może użyć tego do tego, żeby Ewangelia rozprzestrzeniała się w dalsze miejsca. I nawet to, gdy Paweł był w więzieniu, był przykuty do strażników, to <laughs> tak sobie wyobrażam, że mógł mówić: okej, dobra, tego zmiana się skończyła, dawać następnego. Będę mógł mu głosić, będzie musiał słuchać, bo jest przykuty do mnie. Postawa Pawła uczy mnie jednej rzeczy, żeby zanim zacznę narzekać na sytuację, która jest w moim życiu, może najpierw przyjdę do Boga i powiem: Boże, jak mogę być użyty w tej sytuacji na Twoją chwałę? Boże, użyj mnie, użyj tej sytuacji, bo Bóg czasami nie wyciąga nas z takich trudnych sytuacji, ale daje nam łaskę do tego, abyśmy mogli w tych sytuacjach być świadectwem, mogli wzrastać I ufać Mu bez względu na to, co się dzieje. Dlatego ja uczę się z tej historii, że zanim zacznę narzekać, może najpierw przyjdę do Boga, bo może On przygotowuje coś wspaniałego, o czym ja dzisiaj nie wiem. I użyję tego na swoją chwałę. Wiecie, jest taka historia człowieka, takiego piosenkarza, Dave Carroll, kanadyjski piosenkarz, który mało znany był. Ale pewnego dnia leciał z zespołem na koncert, miał swoją piękną gitarę, którą wiózł, to narzędzie pracy. Gitarę, która kosztowała prawie 15 tysięcy złotych, bardzo dobra. No i w pewnym momencie zobaczył, że na lotnisku rzucają jego gitarę. Jak to rzucają bagażami. No i niestety zniszczyli mu tą gitarę. Próbował jakąś składać reklamację, ale linie lotnicze całkowicie odrzucały jego reklamację i zwalały winę na niego. I po roku takiej batalii on powiedział tak, że słuchajcie, gdybym był prawnikiem, oddałbym was do sądu, ale jestem piosenkarzem, więc napiszę piosenkę i umieszczę ją w mediach społecznościowych. To było prawie 14 lat temu. Napisał piosenkę pod tytułem United Breaks Guitars. Słuchajcie, w pierwszy weekend ta piosenka miała ponad milion odsłon. Do dzisiaj ma ponad 23 miliony odsłon na YouTubie, co oznacza, że jest bardzo popularna. Po tym wydarzeniu, po tym jak ta piosenka stała się tak popularna, linie lotnicze od razu zwróciły się do niego z prośbą, żeby odpuścił, że wynagrodzą mu tą stratę. Ale już było za późno. Piosenka już poszła. Mało tego, ta tragiczna sytuacja dla niego w tamtym momencie, zniszczenie drogiej gitary, spowodowało, że dzisiaj jest sławnym człowiekiem, który nagrywa płyty, który jeździ, koncertuje, który udziela wywiadów. Nawet producent tych gitar, które zostały zniszczone, dał mu w prezencie dwie nowe gitary. To mi pokazuje jedno, że czasami są sytuacje w naszym życiu, które na dzień dzisiejszy wyglądają jak coś złego. Ale nie odrzucajmy tego, że Bóg może użyć tej sytuacji i może wyciągnąć z niej coś pięknego, czego dzisiaj jeszcze nie widzimy. Tak jak Paweł, który był w więzieniu, mówi: słuchajcie, to, co mnie spotkało, to, gdzie tu jestem, ma służyć temu, aby Ewangelia mogła pójść dalej. Tym zachęcam siebie i zachęcam was. Ufajmy Bogu i polegajmy na Nim. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.